Żeby puścić swój pierwszy trade na koncie Futures, na opcjach Futures, należy wybrać ikonkę na samym dole Futures, tak? Czyli klikamy sobie zamiast Wallets to Futures. Tutaj powinno Ci się pojawić Twoje, mm, twoje B U S D, które wpłaciłeś, więc transferowałeś swoje B U S D, powinny one tutaj się pojawić. Tak jak widzisz, ja tutaj mam trzysta dwadzieścia osiem dolarów w B U S D, w tokenie B U S D, w stablecoin B U S D, więc A V B L available jest trzysta dwadzieścia osiem. Następnie w lewym górnym rogu wybierasz sobie parę walutową, którą będziesz chciał grać. Czy to jest Bitcoin, czy to jest Ethereum, czy to jest Ripple, czy to jest E O S, Litecoin i tak dalej. Jest ich bardzo, bardzo, bardzo dużo. Na samym początku skupmy się na Bitcoinie, więc wybieramy naszego Bitcoina. Mamy B T C U S D, B T C U S D T, czyli to jest inny stablecoin. Ty, jeżeli masz B U S D, musisz wybrać B T C i następnie wpisujesz drugą parę walutową B U S D. Więc wybierasz sobie stablecoina B U S D, no chyba że zdeponowałeś stablecoina U S D T, to wtedy wybierasz po prostu B T C do U S D T. Następnie na samej górze wybierasz margin mode, czy to ma być cross, czy to ma być isolated. Ja tutaj raczej polecam isolated. Nasta-, później wybierasz dźwignię. E, na temat dźwigni będziemy sobie później jeszcze rozmawiać, ale chodzi o to, że to jest mnożnik Twoich pieniędzy. Tak szybko zdobywasz pieniądze, ale też tak szybko tracisz pieniądze, więc jeżeli będzie razy dziesięć, to dziesięć razy szybciej zdobywasz, dziesięć razy szybciej tracisz, w bardzo prostym uproszczeniu. Następnie masz dwie opcje, buy lub sell. I tutaj sell to nie znaczy o to, że, że sprzedajesz, bo no tak jak widzisz teraz nie masz nawet żadnego bitcoina, ale chodzi o to, że możesz grać na tak zwane spadki. Więc wybieramy buy, jeżeli gramy na wzrosty, sell, jeżeli gramy na spadki. Załóżmy, że chcemy grać na wzrosty. Następnie masz opcję limit, post only, market, stop limit, stop market, trailing stop loss i T W A P. Więc limit jest to taka opcja, że dopiero jak dojdzie cena do określonej Twojej ceny wcześniej, czyli na przykład teraz chciałbyś kupić po cenie, która, e, dopiero będzie, czyli na przykład czekasz na cenę aż spadnie, to możesz sobie tutaj na przykład ustawić za dwa tysiące trzysta dolarów, jak doleci Bitcoin, to dopiero Ci się otworzy pozycja. Jeżeli chcesz kupić w tym momencie, czyli teraz po cenie rynkowej, czyli dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt cztery, to wybierasz opcję Market. Jeżeli chcesz kupić po cenie wyższej, czyli na przykład dopiero jak cena pójdzie do góry, to na przykład stop limit. Jest kilka opcji, też je będziemy tłumaczyć w kolejnych nagraniach. Załóżmy, że chcemy otworzyć po cenie rynkowej, czyli po cenie, która jest aktualnie dwadzieścia trzy tysiące sześćset trzydzieści. Chcemy kupić na przykład bitcoina na wzrosty za, dajmy na to, dziesięć dolarów, dziesięć B U S D.
Następnie tutaj mamy taką, e, taki przesuwak, możemy sobie tym przesuwakiem też operować, który nam mm, pomoże po prostu w wyborze, mm, no, w wyborze środków, które tutaj wpłacamy. Zostawmy przy, zostańmy przy dziesięciu dolarach, więc chcemy otworzyć po cenie marketowej, chcemy grać na wzrosty, nie ustawiamy ani take profitu, ani stop lossa, klikamy buy. No tak jak widzisz, nie może być mniej niż dwadzieścia trzy U S D, więc musimy albo wpłacić więcej pieniędzy, albo podnieść dźwignię. No, wpłaćmy sobie dwadzieścia pięć dolarów. Więc klikając dwadzieścia pięć dolarów, bo cena bitcoina jest dwadzieścia trzy sześćset trzydzieści, dlatego nam nie pozwala, e, grać za mniejszą ilość. Za dwadzieścia pięć dolarów nam już puści. Klikamy buy i tak jak widzisz, order się tutaj już zrobił. Ja wcześniej puściłem sobie, e, na tutaj na próbę też bitcoina na sell, ale to puściłem dosłownie za, e, tak jak widzisz, też dwadzieścia trzy dolary, więc to są jakieś groszowe sprawy. Więc tutaj jest jedna, mm, jedna pozycja jest na sprzedaż, druga pozycja jest na kupno. I tak jak tutaj widzisz, jesteśmy na plusie zero przecinek zero jeden, czyli jeden centa i jesteśmy na minusie pięćdziesiąt centów. Nie są to spore sumy. Tak naprawdę nie są to żadne sumy, e, aczkolwiek chciałem Tobie tylko pokazać, jak to wszystko wygląda. Teraz, żeby zamknąć taką transakcję, to możemy albo ustawić sobie stop lossa, albo ustawić sobie take profit, po której nam po prostu zamkną. Take profit to jest cena, po której nam zamknie transakcję z zyskiem, więc na przykład jeżeli cena dojdzie do dwudziestu czterech tysięcy, my zarobimy trzydzieści dwa dolary. Stop loss to jest cena, po której zamknie nam, e, trade ze stratą, więc jeżeli cena dojdzie do dwudziestu trzech tysięcy dolarów, czyli spadnie, to stracimy sześć centów. Możemy sobie coś takiego ustawić i tak jak widzisz w drugiej zakładce, w drugiej zakładce Open Orders jest to tutaj przedstawione. Mamy tutaj, że jeżeli cena spadnie poniżej dwudziestu trzech, no to nam sprzeda, jeżeli jest powyżej dwudziestu czterech, no to nam również sprzeda i wtedy zarobimy. Możemy zamknąć tak zwanego palca, czyli klikając Close Position, możemy wybrać, że sto procent tej transakcji zamkniemy, możemy zamknąć na przykład pięćdziesiąt procent i wtedy też widzimy tutaj, ile stracimy bądź ile zarobimy. No tutaj akurat za dużo nie zobaczymy, bo mamy tylko jednego centa na plusie, ale na przykład w tej tutaj transakcji zobacz. Jeżeli zamknę sto procent transakcji, to stracę pięćdziesiąt centów. Jeżeli zamknę połowę transakcji, o, nawet mi nie przeskoczyło, chyba <laughs> za małe pieniądze, nigdy takimi pieniędzmi nie grałem, więc nie mogę zamknąć mniejszej transakcji. Tak naprawdę to jest najmniejsza transakcja, jaka była możliwa do otworzenia, więc mogę tylko zamknąć całkowicie transakcję, więc zamykamy sobie tą transakcję. I tak jak widzisz, transakcja została zamknięta, jestem na minusie pięćdziesiąt centów, mogę zamknąć sobie drugą transakcję i również będę na minusie pięćdziesiąt centów. Jeżeli bym wrzucił sobie troszkę więcej pieniędzy, czyli dajmy na to pięćdziesiąt dolarów, dajmy bezpiecznie pięćdziesiąt pięć dolarów i sobie otworzymy taką pozycję znowu na wzrosty. No i ona się od razu tutaj pojawiła. Troszkę musi minąć, zanim tutaj będzie jakiś plus, jakiś minus, no bo jesteśmy na bardzo małej dźwigni, no bo to jest dźwignia razy dziesięć, bardzo mało pieniędzy, no względem Bitcoina, no to nie mamy praktycznie tutaj za dużego kapitału, ale możemy sobie zamknąć na przykład połowę takiej transakcji.
Jak już widzisz, jesteśmy na spa-, na mm, ujemnym bilansie, jeden cent, było już dwa centy, więc możemy sobie połowę transakcji zamknąć, stracimy, no praktycznie nic nie stracimy i jest, mamy tylko połowę transakcji, tak? Połowę nam zamknęło, połowę dalej mamy, możemy sobie zamknąć drugą połowę transakcji. I tak to by wyglądało właśnie w puszczaniu mm, trade'ów. Możemy na samym początku mm, określić na przykład, po jakiej cenie będzie nasz e, take profit, po jakiej cenie będzie nasz stop loss. Czyli jeżeli cena dojdzie do dwudziestu trzech tysięcy, my stracimy pieniądze, jeżeli dojdzie do dwudziestu czterech tysięcy, my te pieniądze zyskamy. Tutaj, tak jak mówiłem, jest też taki suwak, gdzie można określić, gdzie pokazuje, ile pieniędzy pomnożonych przez dźwignię będziemy mieli, tak? Czyli to są nasze pieniądze plus nasza dźwignia, więc łącznie będziemy mieli trzy tysiące dwieście tutaj na takim tradzie. I tak to by wszystko wyglądało. Zapraszam do mm, bardziej szczegółowego objaśnienia giełdy Binance w filmikach poniżej.